This is the end of the world!
Neil Marshall, twórca znakomitego Dog Soldiers i jeszcze lepszego Krwawego Zejścia, postanowił zarobić parę dolarów. Przepis na zieloną kapustę jest prosty. Pomieszać klimat Mad Maxa dwa i ucieczki z Nowego Jorku, bohaterką zrobić słodką kluskę w czarnym opiętym wdzianku i gotowe. Jak to smakuje, przekonajcie się sami. Obrazki robią wrażenie smakowitych, pytanie tylko, czy treściwych.
Rough enough.
Gamoniowaty słoń Horton pewnego dnia odkrywa, że na jego nosie osadziła się pewna miniaturowa społeczność pod wodzą mrówkopodobnego neurotyka. Wbrew pozorom to ekranizacja popularnej książeczki dla dzieci, a nie opowiastka dla dawnych wielbicieli papieża L S D Timothy'ego Leary. Choć ci ostatni też powinni być zadowoleni.
Wrong with this, Morton. Nothing wrong with this.
Japończycy jak zawsze zaczęli, a Amerykanie zrobili call center. Jak wskazują statystyki, na jednego mieszkańca przypada więcej niż jedna komórka. Nic więc dziwnego, że przybywa nam nieodebranych połączeń. Jak pokazuje sequel filmu Takashi Miike, trzeba bardzo uważać, czyj telefon zrzucamy. Za ignorancję, arogancję, brak czasu można zapłacić skręceniem karku, bo nigdy nie wiadomo, gdzie czai się demon.
In the F B I's Cybercrime Division.
Busy night for the bad guys?
Diane Lane rezygnuje z wygrzewania się pod słońcem Toskanii na rzecz matowego światła komputerowego monitora.
Them for
Twórca Lęku Pierwotnego raz jeszcze wygrywa nasze strachy, tym razem związane z internetem.
You see that box? It regulates the amount of fluid going into the
Zabijanie przez klikanie ogląda się świetnie, do tego podsuwa parę pomysłów, jak pozbyć się kilku nielubianych kolegów.
Probably tuning in at an alarming rate. This guy can invite the whole world to help him kill anybody he wants, and there's not a damn thing we can do about it.
You met my mom.
Why do you keep saying my mom?
To było życie. Clinton był prezydentem, ludzie się bogacili, a jedynym problemem była nadmierna liczba chętnych kobiet. Dziś ta sielanka może być tylko przedmiotem bajki na dobranoc. Zatem smacznych snów w objęciach Banks, Weisz i Isli Fisher.
Oh my God!